Podobnie jak ja miałeś dramę z Mają Staśko, co? Tylko ty ją chyba tak, jak to się mówi, w internecie bajtowałeś, że ona przez chwilę myślała, że jesteś po jej stronie, a potem się okazało, że wcale nie?
Aj, Maja, Maja, Maja. Czemu jej nie zaprosiłeś koniec końców?
Bo nie jest tego warta.
No i co? A to trzeba robić tylko rzeczy, które są wartościowe w życiu?
Znaczy, wiesz co, jestem na takim etapie swojego życia, że mogę robić tylko to, na co mam ochotę.
Że nie musisz. No tak, ale...
Nie muszę zapraszać ludzi, którzy chcą poprzez jazdę po mnie zbudować swoją pozycję.
No tak, tylko że zobacz, że z jednej strony Maja Staśko nie jest osobą, która tu przyjdzie i przekona kogokolwiek do niczegokolwiek, bo ona jest nieracjonalną osobą w wielu tematach, więc wystarczy jej posłuchać przez 10 minut, żeby wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Nie znam chyba osoby, która się zgadza z Mają Staśko w tym, co robi. Konsekwentnie. Więc tyle. No nie wiem, ja z nią na przykład utrzymywałem kontakt, czy nawet występowała u mnie na live'ach, o czymś sobie rozmawialiśmy i potrafiłem z nią rozmawiać po 3 godziny. No to po prostu było śmieszne.
Mhm. Czy ją wykorzystywałeś w pewien sposób?
Więc
Ona naiwna myślała, że grasz jesteś w jej obozie, a ty ją cynicznie wykorzystywałeś.
nie naiwna. Nie naiwna. Ja nigdy nie mówiłem, że te
Dla podśmiechujek.
dyrdymały, które ona prawi w internecie, żeby to też były moje wartości życiowe. Ona zresztą zdawała sobie z tego sprawę i ona wykorzystywała te 20, 30, 50 tysięcy osób, które siedziały na live'ie, żeby spróbować głosić swoje tezy. Oczywiście chyba nikt się do tego nie przekonał. Ona bardzo dużo, ona zawsze zasłania się tym, że chce czynić dobro, ale tak naprawdę to ona jest osobą, która dyskryminuje ludzi. Dyskryminuje ludzi i zważywszy tylko na płeć, czy na jakieś pochodzenie, na cokolwiek, traktuje lepiej jednych albo drugich, więc to ona jest człowiekiem, z którym teoretycznie walczy. Więc no.
Dobra. Temat odhaczony, nie będziemy tego ciągnąć.